Szymi SMN przesyła 9 zł i 75 groszy. Stary, a widziałeś, że ten gwałciciel morderca z tej biednej Lizy, jak TVN, szalony i mnóstwo lewoskrętów podawało Polak i katolik, to się okazał jakiś dewiant tranzystor LGBT działający na grupkach od umawiania się orgie i dzielący się filmami.
Okej. I co nam to mówi? Znaczy ja też tak myślałem, jakby nie zabierałem w tym temacie głosu, bo tam on miał jakieś zdjęcie z krzyżykiem czy coś, no ale jakby wiadomo, że nie kieta definiuje twoje poglądy życiowe i tak dalej. Ale jest jedna ciekawa rzecz. Znaczy to nie jest ciekawe, to jest smutne. Ale to jest takie zjawisko, które powtarza się bardzo często, a mianowicie ludzie, żeby tylko ponapierdalać swoich przeciwników ideologiczno-politycznych, używają kurwa wszystkiego. I to już nawet, już to nie jest, to już nie jest tylko to, że <clears throat> to już nie jest tylko to, że przed wyborami, czy no ogólnie podczas jakichś obrad Sejmu i tak dalej będą się kłócić, kurwa, co jest lepsze, co jest gorsze, tylko oni właśnie tego typu historie używają stricte politycznie. Czyli zdarza się tragedia, jakiś totalny popierdoleniec, no totalny popierdoleniec zgwałcił i zabił dziewczynę w bramie. Skurwysyństwo, no kurwa, niesamowite skurwysyństwo. Totalnie niesamowite skurwysyństwo. I to, czy ten człowiek chodził do kościoła, czy miał krzyżyk, czy był gejem, czy był, kurwa, czy miał dzieci, czy miał żonę, czy miał chłopaka, jakby to nie ma znaczenia. Bo to, czy on chodził do kościoła, czy on do niego nie chodził, czy on był katolikiem, czy nim nie był, czy był gejem, czy nim nie był, nie definiuje tych zachowań, którymi zasłynął na całą Polskę. Bo jakby klucz, bo to, że on zrobił coś tak skurwiałego, jest pod człowiekiem i moim zdaniem pierwszy uzbrojony patrol powinien go zastrzelić na miejscu, bo to jakby kurwa szkoda czasu na cokolwiek innego. Jest po prostu, kurwa, wyczerpał ci się kontrakt społeczny, wypierdalaj do piachu, nie? I nawet bym dziury nie kopał, wyjebać go do jakiejś rzeki, kurwa, czy niech zgnije w jakimś lesie pod drzewem.
Ale ludzie się będą napierdalać teraz. O, bo był katolikiem, kurwa, zobaczcie, wy katolicy, kurwa, zabijacie ludzi. A nie, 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 bo on jednak był gejem i kurwa z katolicyzmem nie miał nic wspólnego. O, to teraz lewaki, skurwysyny. O, widzicie? Zabijacie ludzi i gwałcicie w bramie. No nie. Jakby przestańcie, kurwa, używać cudzych tragedii do zbijania kapitału politycznego. Wy możecie się kłócić, kurwa, tak jak wczoraj się kłócił Mentzen ze Śpiewakiem o to, w jaki sposób i czy w ogóle państwo powinno pomagać, żeby ludzie mieli pierwsze mieszkanie. To jest, kurwa, wojna ideologiczna, to jest wojna na pomysły, to jest wojna na rozwiązanie. I ktoś będzie za jedną opcją, ktoś będzie za drugą. Ale nie można, kurwa, przypisać kościołowi katolickiemu jakiegoś, kurwa, przypierdoleńca, który gwałci biedną kobietę w bramie i potem ją zabija. Po czym idzie, kurwa, do sklepu na zakupy i wraca tramwajem do domu. To jest, kurwa, chory człowiek. To jest chory człowiek. I osoby, które chodzą do kościoła, kurwa, się tak nie zachowują. Normalne. Wiadomo, będzie, kurwa, pewne odchylenie. Bo i znajdzie się i katolik popierdoleniec, i znajdzie się Żyd popierdoleniec, i znajdzie się Polak popierdoleniec, Niemiec popierdoleniec, jakby... Ale narodowość, kurwa, czy ukierunkowanie polityczne jakby nie definiuje tego typu zachowań. Bo ten człowiek po prostu był chory, kurwa, i trzeba go odjebać i tyle, no. No. Ja widziałem, że jakaś senatorka, no te parę dni temu, no bo to też się jakoś niedawno wydarzyło, popełniła taki post na Xie. Kurwa, tylko... Och, nie potrafię go z pamięci powiedzieć. No ale w dużym skrócie jakby użyła tego skandalicznego wybryku jakiegoś syna kurwy do tego, żeby przypierdolić w ludzi, którzy nie lubią LGBT. Tak w dużym skrócie, nie? I co ma kurwa piernik do wiatraka? Kurwa, jest pewnie w kurwę wspaniałych gejów na świecie, jest w kurwę wspaniałych katolików na świecie, Żydów, muzułmanów, w kurwę zajebistych, ale jakby nie potrzebujesz używać morderstwa i gwałtu do tego, żeby ludzi przekonywać w danym temacie. No kurwa, nie róbcie tak, to jest tak kurwa obrzydliwe. I to jest tak. <clears throat> Prawicowcy krzyczą, o, przechodziły kobiety i nie zareagowały, takie dla siebie jesteście. A ci z lewicy, mężczyźni, wy skurwysyny, przestańcie gwałcić w bramie.
Jakby to nie prowadzi do niczego, tylko do tego, że się ludzie napierdalali między sobą. No. To i tak jest bardzo widoczne w obecnych czasach i naprawdę my mamy ogromny plus, <clears throat> że w naszych czasach jest coś takiego jak internet i w miarę wolny przepływ informacji. Wiadomo, że to też jest obarczone różnymi algorytmami, więc na przykład jeśli Twitter, Facebook czy jakiekolwiek inne media społecznościowe będą chcieli, żebyś bardziej był zapoznany z jedną stroną, to i tak to zrobią, <clears throat> bo tak to działa, bo to, czy ja wejdę teraz na Twitter i sobie, o, i czy dostanę takie treści, czy takie, albo treści, które stoją w kontrze, no też są jakoś regulowane, nie? Też są jakoś regulowane przez właściciela tej strony, no ale jest w miarę wolny dostęp do informacji, bo kiedyś miałeś coś takiego, że nieważne co się wydarzyło, ty miałeś o 19:30 w dzienniku tam w wydarzeniach, czy kurwa nie wiem jak się te wiadomości nazywają, no ale miałeś 3 kanały na krzyż i to, co chcieli, żebyś wiedział, tak wiedziałeś. No i ci kurwa napierdalali tak przez 10 lat i jakby mniej więcej wszyscy myśleli w tym samym kierunku. No, to, że były tam jeszcze za czasów okupacji polskiej ziemi przez innych skurwysynów jakieś Radio Wolna Europa i tak dalej, to jest jakby osobna para kaloszy, no ale nie każdy miał do tego dostęp. To już trzeba by było być trochę bardziej do przodu światopoglądowo, żeby też szukać innych treści, nie? Ludzie zazwyczaj są bardzo prości. To, co im powie jakiś pan w rozpiętym garniturze siedzącym przy stole, to dla nich tak było. I fajnie jest, że w obecnych czasach mamy coś takiego internet i jak tak nie było, to zaraz wyjaśnią go osoby, które twierdzą inaczej. Ja myślę, że <clears throat> wiele rządów z wielu krajów sparzyło się na tym. Dla mnie to było ewidentne, co się wydarzyło, a mianowicie w momencie, to czy ty jakby kurwa jesteś za pomocą, czy nie za pomocą Ukrainie, to jakby zostawmy to, bo to nie o tym. <clears throat> Ale Rosja najeżdża Ukrainę i niektórzy chcieli typowo spalić Frana. To w historii działo się kurwa wielokrotnie, nawet na naszym niestety przykładzie z naszą szkodą polską, a mianowicie dzieje się krzywda jakiemuś społeczeństwu, wszyscy dookoła o tym wiedzą, ci co są na szczycie, ale nie reagują. I dopiero tam po iluś latach jakby się ten konflikt by wygasł, to by mówią, o, bo nie mieliśmy informacji, o, bo nie wiedzieliśmy, o, straszne rzeczy się wydarzyły, kurczę, może mogliśmy pomóc, przepraszamy, że nie zrobiliśmy. To jest oczywiście kłamstwo.
No. I wiele rządów w ogóle nie miało ochoty, kurwa, pomagać ani militarnie, ani tym ludziom, którzy uciekali, ale wydarzyła się, kurwa, jedna rzecz i nie wzięli na to poprawki. A mianowicie, jak przypierdolili rakietą w Kijowie, w Chersoniu czy w Mariupolu, to po 15 sekundach to na Twitterze było, to po 10 minutach na Facebooku było, to za 2 minuty już różne niezależne media podawały i ludzie to widzieli. I kurwa dużo, dużo gorzej im było spalić frana, że o kurwa, my nie wiemy, skoro jakby wszyscy wiedzą. Skoro mamy dostęp do tych informacji, to wy, którzy macie służby i jesteście trochę lepiej poinformowani, co się dzieje w tamtym rejonie kraju, no jakby nie możecie oszukać, że czegoś takiego nie ma. I myślę, że ta presja właśnie z racji tego, że dużo ludzi jakby wiedzieli, to presowali swoje rządy w danych krajach. No i takie bardzo niechętne do pomocy osoby, jak na przykład rząd niemiecki czy francuski też musieli kurwa coś zrobić, żeby nie stracić wśród swojego elektoratu. No. Pojebane, nie? I tak jest. Ja myślę, że teraz i PiS bardzo na tym moim zdaniem tracił. Mam takie spostrzeżenie, że PiS totalnie nie rozumie mediów społecznościowych i internetu. Oni wyszli z założenia, że jak zabarykadują się w tych mediach konwencjonalnych, jak gazety, które Orlen wykupił i telewizja publiczna, która była skandaliczna przez te wszystkie lata, to oni utrzymają jakby taki reżim informacyjny w całym kraju. I do nich chyba jeszcze do tego momentu, do teraz nie doszło, że to, że w tych ich gazetach i w tych ich telewizjach, jakby nieważne jaką głupotę oni mówili, bo to też skandaliczne było, to ludzie sobie to kurwa na następny dzień obalali wszystko na Twitterze, na Facebooku, na Instagramie i oni byli bardziej memem. Oni chyba do teraz nie zrozumieli, dlaczego aż tak bardzo przepierdolili wybory. Bo problem nie jest przyznać komuś rację, bo myślę, że paradoksalnie jest lepiej, jak ja swojemu rywalowi przyznam czasami rację, bo wyjdę na w miarę obiektywnego. Jak go będę jebał cały czas, to ludziom też się to znudzi. No. Nie ocenili młodzieży, która może przekonać starszych. No przede wszystkim internet jest bardzo dobrym narzędziem w odpowiednich rękach, żeby słać informacje, tak? I żeby korygować niektóre rzeczy. Ja na przykład nigdy nie będę pod wpływem jakiejś telewizji, bo ja nie mam telewizji w domu. Mam telewizor jako urządzenie, ale ja nie mam kablówki, ja nie odbieram kurwa Polsatu, TVN-u, TVP. Zerowa styczność jakby.
Ja tak, żeby... Ja przez ostatnie, od 2006 roku, kiedy wyjechałem do Hiszpanii, to za chwilę 20 lat będzie, to ja polską telewizję miałem przez miesiąc. Bo jak przyjechałem do Polski w 2016 roku, to żeby wziąć internet, był w pakiecie z telewizją. Tam chyba 3 złote różnicy były, bo ten internet był stosunkowo drogi, on w okolicach stówy był, ale tam się rozszerzało ten pakiet o to, że było National Geographic, Discovery Channel i tak dalej. Ja po prostu sobie rozszerzyłem ten internet za parę złotych, bo to praktycznie ta sama cena była i oglądałem jakiś złomiarzy albo jak w fabrykach, kurwa, powstają puszki. Ale uważam też, że trzeba być... Nie chcę obrazić, ale no dla mnie trzeba być przykrym człowiekiem, żeby swój dzień na przykład organizować pod seriale, tak? O, muszę się wyrobić, kurwa, przed 17, bo jak miłość leci. Kurwa, człowieku, to nie jest, kurwa, 2001 rok, nie? Ja jak mam dzisiaj czas, żeby coś zobaczyć, to sobie wejdę na jakąś platformę VOD i sobie zobaczę. Jak nie będę miał czasu przez najbliższe 3 miesiące, to nie będę oglądał, a potem to pierdolnę na hita. I to jest, kurwa, wolność i wybór.